Dziś w Bikecheck działy się naprawdę dziwne rzeczy. Dętki wciągły najpierw dziwny biały proszek. Potem przepiły to różowym koktajlem i włączyła im się nieśmiertelność. Zwykła szpileczka. Szpileczka, pineska. Przypadkowo wjeżdżamy na dwa gwoździe. Szpikulec. Ale sztos. Słychać jeszcze troszkę ciśnienie uchodzi. Minęło mniej więcej pół godziny od podziurawienia tego. Trochę dobiłem ciśnienia, bo zeszło do dwóch barów z trzech. No i mamy dzień drugi. Napompowałem wczoraj tą oponę około godziny siedemnastej, jak wychodziłem ze sklepu, i teraz ciśnienie w zasadzie bym powiedział, że nie zeszło, jeszcze go nie zmierzyłem, no ale widać, że jest takie samo jak było, więc działa. Teraz pora na testy terenowe.